Witam wszystkich, z tej strony Neeta. Sierpień już za nami, dlatego nadszedł czas na takie króciutkie podsumowanie tego, co się wydarzyło u mnie podczas tego miesiąca. Jeżeli chodzi o wyzwanie roczne, tu możecie zobaczyć, że w miesiącu sierpniu udawało mi się 316 krzyżyków wykonać. Niekoniecznie było to w poniedziałek, musiałam zmieniać dni ze względu na różne obowiązki i wyjazdy, ale ostatecznie plan wykonany, 316 krzyżyków w każdym tygodniu jest zaliczone. Jeżeli chodzi o ilość krzyżyków, które udało mi się w miesiącu sierpniu wykonać, no to było to mniej krzyżyków niż w poprzednim miesiącu, niż w miesiącu lipcu. Chociażby z tych powodów, o których Wam właśnie wspomniałam, różne wyjazdy wakacyjne, różne inne zajęcia, ale około 10 tysięcy krzyżyków udało mi się zrobić, więc i tak jestem zadowolona. Jeśli chodzi o to moje wyzwanie roczne, to możecie tu zobaczyć, że troszeczkę podsunęłam pracę do góry. Tutaj na dole już ciężko mi było haftować, więc ten obrazek wymagał podkręcenia go leciutko w górę i tak zrobiłam. I tu możecie zobaczyć również to, o czym Wam mówiłam we wcześniejszych odcinkach, że haftuję już nie pojedynczymi rzędami, ale nawet 5 rzędów naraz tutaj wykonywałam. I rzeczywiście widzę, że efektywnie się to robi. Haftowanie idzie szybciej, ponieważ nie muszę tych nitek nawlekać bez przerwy. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to zapraszam Was do obejrzenia poprzednich odcinków. Tam wyjaśniam, skąd tutaj u mnie to haftowanie kilkoma rzędami naraz. Sam ten projekt na 2022 rok to było tylko 1580 krzyżyków, natomiast pozostałe prawie 8000 krzyżyków był to pewien projekt, o którym teraz Wam chcę powiedzieć i w dalszej części filmu opowiem Wam o moim nowym projekcie i w międzyczasie wyjaśnię Wam też tytuł tego odcinka. W takim razie teraz zapraszam Was na dalszą część filmu i tam wszystko Wam opowiem i pokażę. Ponieważ moje wakacyjne plany zrealizowałam troszeczkę szybciej niż zamierzałam, postanowiłam, że zrealizuję pewien projekt, do którego miałam właściwie przymierzać się dopiero po nowym roku, ale ponieważ zrobiło mi się takie małe okienko w moich planach, przygotowałam sobie tutaj materiały i kanwę, wcześniej zamówiłam nitki, więc postanowiłam, że zacznę ten projekt już teraz, no i będę go haftować pomalutku, równolegle do innych projektów. Niteczki zamówiłam już wcześniej. Obraz składa się z 37 kolorów i 4 blendów.
Jeżeli chodzi o jego wymiary, to według programu SAGA dla Aidy 14, bo tak będę haftować na Aidzie na 14, wymiary tego obrazu to 26,9 na 37 cm, co powinno się zawierać w 148 krzyżykach na 204. Ja chciałabym dostosować ten obraz do ramy, którą już posiadam, więc zmniejszę ten obrazek tak, żeby miał on 24 na 34 cm, co haftując na 14 na Aidzie daje mi 130 na 182 krzyżyki, więc odpowiednio muszę pozmniejszać ten obraz o trochę krzyżyków. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda i o jaką część zmniejszyłam. Myślę, że do tego obrazka wykorzystam ramę, która mi pozostała po metryczce, ponieważ tam, jak wiecie, zdecydowałam się na inną ramkę niż tą, którą kupiłam, więc prawdopodobnie włożę ten obrazek w tą rameczkę. Stąd właśnie wymiary, które postanowiłam zmniejszyć, żeby pasowały mi do tej ramki. Będę chciała zastosować paspartu, ale nie tak szerokie, jak tu widzicie, tylko około 2,5 cm z każdej strony, więc zamówię sobie osobne paspartu, a jako ramkę wykorzystam właśnie tą, którą tutaj mam. Postanowiłam haftować na 14, chociaż nie lubię tej kanwy, wolę 16, ale ponieważ miałam kanwę o takim kolorze, takim leciutko beżowym, a tak właśnie powinno wyglądać tło tego obrazka, więc pomyślałam, że już nie będę szukać, kombinować, tylko będę haftować na tym, co mam pod ręką. Skupię się na tej 14, chociaż no tak jak mówię, nie przepadam za tą kanwą, wolę jednak 16 lub 18. Tutaj na tym zrzucie ekranu widzicie, o ile zmniejszyłam sobie obrazek, tak żeby wpasować go w moją ramkę. W krzyżykach mi wyszło tak, że u góry i na dole zmniejszyłam po 7 krzyżyków i tutaj po prawej stronie zmniejszyłam o 10 krzyżyków. Nie zmniejszałam tych krzyżyków symetrycznie z każdej strony, tylko tak jak to widzicie w takim przesunięciu, ponieważ chciałam zachować pewną symetrię w obrazie i myślę, że przy tym układzie właśnie udało mi się to zachować. Zobaczcie, te domki wpasowują się dokładnie równo po bokach. No i zobaczcie, myślę, że ten obrazek w tym układzie niedużo straci na swojej urodzie.
Co jest fajnego w programie Saga, to pozwala na przesunięcie zarówno osi symetrii, tak żeby ją dostosować do fragmentu, który chcemy haftować. Więc zobaczcie, przesunęłam sobie tak, żeby ta oś symetrii pasowała do nowych wymiarów obrazka. I tak samo dzięki narzędziom w programie Saga mogłam sobie przesunąć te kratki, tak żeby odpowiednio wpasować je tutaj do mojego obrazka. Jak ten eksperyment się uda, to mam nadzieję, że się przekonamy na koniec, kiedy już go będę mogła pokazać Wam w całości. I jeszcze w tym momencie wypada mi pokazać Wam, w jaki sposób można dostosować te ustawienia obrazu dla siebie. Jeżeli pracujecie z programem Saga, a nie używacie tych funkcji, więc te informacje mogą Wam się przydać. Zaczynamy od tego, że klikamy w tą ikonkę do zaznaczania obszaru obrazu. Pojawia nam się taki obszar, który możemy sobie ustawić. Jest to obszar do zaznaczania pól, nad którymi chcemy pracować. W tym wypadku chcę sobie ustawić cały nowy obszar obrazu, nie jakąś tam wydzieloną część, więc przeciągnę te ustawienia tego obszaru tak, żeby powstał nowy obraz o wymiarach, które mnie interesują. Klikam w te strzałeczki, pojawia mi się taka aktywna linia pomarańczowa i teraz przeciągam ją do ustawień, które mi są potrzebne. Troszeczkę sobie zbliżę, żeby to widzieć, jak to u mnie się przedstawia. I jeszcze taka krótka informacja. Zobaczcie, ten obraz, oprócz tego, że ma te pola zahaftowane, to jeszcze ma tutaj troszeczkę miejsca niezahaftowanego, po czym wyhaftowana jest tutaj taka linia. Ja oczywiście chcę z tego zrezygnować, więc mój obraz będzie zaczynał się w nowym miejscu, tak jak Wam powiedziałam, od krzyżyka tutaj. Tu akurat zaczyna się równo od obrazu. Tutaj u góry będzie 7 krzyżyków mniej, czyli tak jak tutaj. Z tej strony rezygnuję z 10 krzyżyków, więc przesunęłam sobie ten obraz odpowiednio. A jeżeli chodzi o dół, również 7 krzyżyków muszę przesunąć od początku obrazu. Zaraz zobaczę, czy jest 7. Tak jest. Ok. I zobaczcie, w tych wymiarach chcę haftować mój obraz, więc zaznaczam, klikając tutaj ponownie w tą ikonkę, pojawia mi się taka kłódeczka. Tutaj również pokazuje to, że obraz jest już zablokowany i ten obszar nie przesunie mi się. To jest mój nowy obszar do haftowania. No to teraz zobaczcie, obraz sobie przesunęłam, ale oznaczenia pól przy tym obrazie pozostały po staremu. One nie pracują z tym obszarem, więc muszę sobie teraz Tak przesunąć te ustawienia, żeby moje 0 w krzyżykach zaczynało się tutaj, a nie tutaj. I tak samo muszę postąpić z osią symetrii, która zaczyna się, zobaczcie, w innym miejscu i jest niesymetrycznie ten obrazek tutaj zaznaczony. Jak to zrobić? Klikam sobie tutaj odpowiednio najpierw na tą linijeczkę, przytrzymuję palcem troszeczkę dłużej tą ikonkę. Pojawia mi się taki ekran do przesuwania oznaczeń pól haftowanych kratek. I teraz odpowiednio przesuwając tutaj, klikając w ten paseczek, mogę sobie poprzesuwać te zera odpowiednio do mojego obrazu. Zobaczcie, to zero przesunęło się tutaj bardziej w prawo. I tak samo zrobię w pionie. To zero zawędrowało tutaj aż do tego miejsca, które w moim obrazku właśnie jest zerem. Ok. Wychodzę z tego. Mam nowe oznaczenia krateczek, to teraz muszę sobie wyznaczyć oś symetrii, ponieważ zobaczcie, krateczek mam 130, a oś symetrii jest w punkcie 70, więc też muszę sobie to przesunąć. Klikam sobie w tą ikonkę, przytrzymuję ją dłużej palcem, pojawia mi się taki ekran i tutaj również prosta sprawa, po prostu przesuwać można oś symetrii odpowiednio w prawo lub w lewo. Ja tutaj przesuwam tak, żeby w pionie wypadało mi na 65 krzyżyku, bo to mi wyznacza środek. A jeżeli chodzi o poziom, ta oś symetrii jest już tutaj akurat w dobrym miejscu, ale również zobaczcie, że można sobie tutaj przesuwać ją. 91 krzyżyk to jest moje środkowe ułożenie tej linii. Ok, wychodzę z tego i teraz ten obraz jest w nowych wymiarach, dostosowany do moich nowych ustawień w tym obrazie. Ten obrazek, oprócz tego, że urzekł mnie tym, co przedstawia, widokiem tej lawendy i tego krajobrazu, no to przede wszystkim ten obrazek jest o tyle ciekawy, że Prawie w równym stopniu jest wykonany krzyżykami, jak i półkrzyżykami. Myślę, że to też będzie ciekawie się prezentowało. Wcześniej zastanawiałam się, czy nie wykonać tego obrazu na innym materiale niż Aida, ale ponieważ cała przestrzeń obrazu jest zahaftowana, więc tak naprawdę nie ma to znaczenia, jaki będzie pod spodem podkład. Myślę, że ta Aida się sprawdzi w zupełności. Tutaj widzicie część, którą już wykonałam. Wszystko to, co tutaj wyhaftowałam, jest zrobione półkrzyżykami. Ten fragment zawiera 9088 półkrzyżyków, co daje w sadze, która liczy pełne krzyżyki, 4544 krzyżyki. Wykonałam to w dosyć szybkim tempie, ponieważ właściwie ten fragment zajął mi 10 dni. I właściwie dochodzę do momentu, kiedy chciałabym Wam powiedzieć, skąd tytuł tego odcinka, Wpadka w półkrzyżykach, <laughs> ponieważ wykonałam właściwie cały tutaj ten fragment, zaczęłam zabierać się za tą zieleń, po czym stwierdziłam, że nie zwróciłam uwagi, chociaż uwierzcie mi, patrzyłam, iloma nitkami będzie haftowany ten obraz, ale patrzyłam na krzyżyki, nie spojrzałam na półkrzyżyki, po czym okazało się właśnie, że kiedy już wyhaftowałam cały ten fragment, to nie wszystko powinno być haftowane podwójną nitką. W tych półkrzyżykach część jest haftowana podwójną, część potrójną, część poczwórną, a nawet niektóre fragmenty pięcioma nitkami. Haftując właściwie ten fragment, okazało się, że ta część, ten blend powinien być haftowany pięcioma nitkami, ta zieleń czterema, ta trzema, a ta część dwoma niteczkami. No i właśnie, tą część zrobiłam tak jak należy, a tutaj zaczęłam się zastanawiać, ponieważ całość wcześniej wykonałam podwójną nitką, no to zaczęłam się zastanawiać, czy teraz dohaftowywać te fragmenty brakującymi nitkami, czy też zostawić tak jak jest. I stwierdziłam, że dohaftuję na razie to, co jest takie najbardziej istotne, czyli to, co czterema nitkami powinno być zrobione, więc te brązy, tutaj ten fiolecik, tutaj te fragmenty, które będą częścią składową domku. Na razie zrobiłam tak jak należy, czyli poczwórną nitką lub potrójną.
A do tej części wrócę, jeżeli uznam, kiedy skończę obrazek, że wymaga jakiegoś dopełnienia tutaj tych nitek brakujących. Część jest wykonana ok, bo podwójną nitką, ale na przykład te białe chmurki powinny być potrójną niteczką. Tutaj część ta granicząca tutaj gór z niziną też powinna być potrójną niteczką, więc zobaczę, jak to ostatecznie będzie się prezentowało i dopiero wtedy zdecyduję, czy dohaftować tą część, czy też zostawić tak, jak jest. I tutaj widzicie w zbliżeniu porównanie fragmentu, który był wyhaftowany w całości dwoma nitkami i potem po zmianie, kiedy dohaftowałam jeszcze dodatkowe dwie nitki w niektórych fragmentach. Także możecie to sobie porównać w tym momencie. Bardzo mi zależało, żeby Wam pokazać, jak ten obrazek prezentuje się wyhaftowany samymi półkrzyżykami, ponieważ już tutaj widać, gdzie niedługo zacznę startować z krzyżykami, więc myślę, że w następnym etapie pokażę Wam już bardziej zapełniony ten obrazek. Rzecz ciekawa, no haftując półkrzyżykami trudno jest haftować parkując nici, więc nawet nie starałam się tego robić. Tutaj w niektórych fragmentach tego obrazka, kiedy będę wypełniać te wolne przestrzenie, no to tak samo nie będę parkować nici, po prostu będę haftowała kolorami, aż do takiego momentu, gdzie już będą same szły krzyżyki, wówczas już będę haftować parkując nici. Ok, w takim razie zabieram się za haftowanie krzyżykami i spotkamy się, jak już będę mogła Wam jakąś tam większą część pracy pokazać. To tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję, że oglądaliście go. Czekam na Wasze komentarze. Napiszcie, jak Wam się udało spełnić Wasze wakacyjne hafciarskie plany. Kolejny odcinek ukaże się w połowie września i tam Wam powiem już o tym moim tajemniczym projekcie, o którym mówiłam Wam w poprzednich odcinkach. Także już teraz serdecznie Was zapraszam na następne filmy. A dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się. Cześć.